Witam, witamy w kolejnym filmie tutaj na kanale. Wyobraź sobie przez chwilę, że idziesz wąskimi uliczkami Jerozolimy, czując, jak wiatr dotyka twojej twarzy, gdy patrzysz na starożytne mury miasta. Nagle widzisz grupę mężczyzn ubranych w kapłańskie szaty, niosących święte przedmioty i zdajesz sobie sprawę, że dzieje się coś niezwykłego. W powietrzu unosi się atmosfera przygotowań, jakby miało się wydarzyć coś wielkiego. Ale co? Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w ostatnich latach Jerozolima stała się obiektem tak wielkiego zainteresowania zarówno duchowego, jak i politycznego? Nie jest to po prostu kolejne starożytne miasto. Ono kształtuje się dzień po dniu jako ostatni etap proroczego dramatu, który rozciąga się na tysiąclecia. A oto pytanie, które będzie cię trzymać do końca. Czy Jerozolima już po cichu przygotowuje się na powrót Jezusa? Odpowiedź jest zaskakująca. Tak, a znaki są bardziej widoczne niż kiedykolwiek. W tym filmie zagłębimy się w dogłębne i otwierające oczy śledztwo na temat tego, w jaki sposób biblijne proroctwa wypełniają się na naszych oczach. Więc ciesz się tym filmem, zasubskrybuj kanał, to nic nie kosztuje i pomaga dotrzeć z tymi treściami do większej liczby osób, dzięki czemu nie przegapisz żadnych aktualizacji. Nie mówimy tu o mglistych przepowiedniach czy symbolicznych metaforach, ale o konkretnych wydarzeniach, które zostały ogłoszone tysiące lat temu w Piśmie Świętym, a teraz stają się rzeczywistością w naszym pokoleniu. Odrodzenie narodu izraelskiego w ciągu jednego dnia, ruch wokół odbudowy trzeciej świątyni, masowy powrót narodu żydowskiego do ojczyzny. Wszystko to składa się na scenariusz, który według badaczy wskazuje na jeden cel – rychły powrót Mesjasza. Ale spokojnie, to nie jest teoria spiskowa. To historia, to geopolityka, to wiara, wszystko to wymieszane w fabułę, którą można wyjaśnić tylko duchowymi oczami. I uwierz mi, to co odkryjesz w ciągu najbliższych kilku minut, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz otaczający cię świat. Chwyć więc swoją Biblię, otwórz swój umysł i chodź ze mną przez najbardziej fascynujące tajemnice proroctw biblijnych, bo jeśli Jerozolima naprawdę przygotowuje się na coś tak wielkiego, my też musimy być. Jedno z najbardziej imponujących proroctw Biblii wypełniło się w XX wieku na oczach całego świata. To tak, jakby Bóg wyciągnął rękę i jednym gestem ożywił obietnicę złożoną tysiące lat temu. Mówimy o odrodzeniu narodu izraelskiego, o kamieniu milowym, który jest nie tylko historyczny, ale głęboko proroczy.
Biblia w księdze Izajasza 66:8 rzuca niemal poetyckie wyzwanie. Czy ziemia może się narodzić w jeden dzień? Czy naród może narodzić się od razu? Odpowiedź wydawała się niemożliwa. Aż do 14 maja 1939, kiedy to po prawie 2000 lat rozproszenia naród żydowski oficjalnie powrócił do bycia narodem. Tego dnia Izrael został uznany na całym świecie za suwerenne państwo, a świat ze zdumieniem obserwował, jak spełnia się proroctwo. To odrodzenie nie nastąpiło przypadkowo. Od czasu zburzenia drugiej świątyni w 70 roku naród żydowski jest rozproszony po narodach, żyjąc jako cudzoziemcy w obcych krajach, cierpiąc prześladowania i masakry, w tym Holokaust podczas II wojny światowej. I właśnie po tym mrocznym czasie, pośród gruzów wojny, zrodziła się nowa nadzieja. Wielu postrzega ten powrót jako ruch koordynowany przez samego Boga, zmuszający narody do oddania ludowi Izraela prawa do ich ziemi. A znaki na tym się nie skończyły. Zaledwie 19 lat później, w 1967 roku, podczas wojny sześciodniowej, Izrael ponownie zdobył Jerozolimę. Miasto, które przez prawie 2 tysiąclecia znajdowało się poza żydowską kontrolą. Był to kolejny proroczy kamień milowy. Jerozolima, bijące serce Pisma Świętego, ponownie znalazła się pod panowaniem Izraela, a w 1995 roku kraj oficjalnie ogłosił Jerozolimę swoją wieczną stolicą. Następnie w 2018 roku Stany Zjednoczone uznały tę decyzję, coś, co wstrząsnęło światową sceną polityczną. Nic z tego nie jest przypadkowe. Biblia wskazywała na to już wieki temu. Wydaje się, że od tego czasu ruchy prorocze nabrały tempa. Masowy powrót Żydów do ziemi obiecanej, ponowne odkrycie starożytnych praktyk judaistycznych i coraz bardziej widoczne pragnienie odbudowy utraconej świątyni pokazują, że tryby proroczego czasu zaczęły się ponownie obracać. Jeśli Izrael naprawdę jest Bożym proroczym zegarem, to każdy wzniesiony most, każdy położony kamień i każda decyzja podjęta w Jerozolimie brzmi jak tykanie odliczania, którego świat jeszcze w pełni nie zrozumiał. Jeśli odrodzenie Izraela jako narodu było sygnałem, który uruchomił proroczy zegar, to to, co dzieje się teraz w Jerozolimie, wygląda tak, jakby wskazówki poruszały się coraz szybciej. Ruchem, który przyciąga najwięcej uwagi, jest ten związany z możliwą rekonstrukcją trzeciej świątyni, co na pierwszy rzut oka wydaje się mało prawdopodobne. Ale to staje się coraz bardziej realne.
Niewielu ludzi wie, że za kulisami w Jerozolimie istnieją dobrze skonstruowane plany ponownego wzniesienia tej świątyni. Nie jest to mglista idea ani odległe życzenie. Zbudowano już elementy świątyń, przygotowano szaty kapłańskie, odtworzono święte instrumenty w oparciu o Pismo Święte, a nawet kapłanów wyszkolono do ponownego składania ofiar. Ruch ten jest prowadzony przez organizacje takie jak Temple Institute, który od dziesięcioleci zajmuje się przywracaniem wszystkiego, co jest potrzebne do służby religijnej. Ale dlaczego jest to tak istotne? Ponieważ zgodnie z Księgą Daniela i Księgą Objawienia, wznowienie składania ofiar w świątyni jest jednym z czynników wywołujących ostateczne wydarzenia w historii ludzkości. Na przykład w Księdze Daniela 9:27 jest wspomniana, że w środku tygodnia zostanie zerwane przymierze, a ofiary zostaną wstrzymane. Jest to znak powstania figury Antychrysta. Ale żeby coś zostało przerwane, musi się najpierw zacząć. I tu właśnie pojawia się świątynia. On jest brakującym elementem na eschatologicznej tablicy. Bez niej pewne wydarzenia nie mogą się potoczyć i właśnie dlatego jej odbudowa jest tak wyczekiwana przez wielu, a tak bardzo obawiają się inni. Na czym polega problem? W miejscu, w którym zbudowano oryginalną świątynię, znajdują się dziś dwa najważniejsze symbole islamu: kopuła na skale i meczet Al-Aqsa. Każda próba budowy w tym miejscu mogłaby wygenerować globalny konflikt o niewyobrażalnych rozmiarach. Wciąż jednak toczą się dyskretne dyskusje na temat możliwości wzniesienia świątyni obok budowli islamskich, a nawet w alternatywnej przestrzeni, dopóki proroctwo nie wypełni się w pełni. Niektórzy wierzą, że ofiary można wznowić nawet bez wybudowania świątyni, jak to miało miejsce po powrocie z niewoli babilońskiej, kiedy to naród żydowski najpierw odbudował ołtarz przed rozpoczęciem budowy świątyni. Otwiera to możliwość, że rytuały rozpoczną się wkrótce, bez większych ogłoszeń, tylko odbudowy ołtarza w świętym miejscu. Ponadto Księga Ezechiela w rozdziałach od 40 do 48 opisuje szczegółową wizję nowej świątyni o dokładnych wymiarach i wyjątkowych cechach, którą wielu uczonych interpretuje jako dosłowne proroctwo o przyszłej świątyni. Niektórzy twierdzą, że wizja ta wskazuje na całkowite odnowienie, nie tylko fizyczne, ale i duchowe, głębokie zjednoczenie między Bogiem a Jego ludem.
Dlatego trzecia świątynia nie jest tylko budynkiem. Stanowi łącznik między obietnicami z przeszłości a wydarzeniami, które dopiero nadejdą. A w miarę jak kolejne elementy układanki układają się na swoim miejscu, nieuchronnie pojawia się pytanie, czy to wszystko jest rzeczywiście przygotowywane. Co dalej? W miarę postępu przygotowań do budowy trzeciej świątyni zaczyna się wyłaniać kolejne proroctwo. Powrót narodu żydowskiego do ziemi obiecanej w coraz większej liczbie i z niespotykaną dotąd intensywnością. Nie jest to tylko konsekwencja polityczna czy społeczna, jest to zjawisko, które wydaje się wykraczać poza naturalne wyjaśnienia. Coś niewidzialnego przyciąga lud Izraela z powrotem do domu, tak jakby jakaś wyższa siła kierowała każdym krokiem tego powrotu. Od czasu powstania państwa Izrael miliony Żydów wyemigrowały z powrotem do tego kraju z czterech stron świata: Rosji, Etiopii, Francji, Stanów Zjednoczonych i kilku innych krajów. Ruch ten znany jest jako Alija, co w języku hebrajskim oznacza wznoszenie się, nie tylko w sensie geograficznym, ale także duchowym. Dla Żydów powrót do ziemi przodków jest jak wstąpienie do świętego miejsca i z roku na rok liczba osób, które dokonują tego wyboru, stale rośnie. Ale dlaczego teraz? Dlaczego ten przyspieszony ruch ma miejsce w naszych czasach? Odpowiedź może leżeć w samym Piśmie Świętym. W 30. rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa jest wyraźna obietnica. Nawet gdyby ludzie rozproszyli się na krańce ziemi, Pan zgromadzi ich ponownie i przyprowadzi z powrotem do ziemi, która została obiecana ich przodkom. Taka przepowiednia wydawała się niemożliwa do spełnienia przez wieki, aż do momentu, gdy zaczęła się wyczerpywać po cichu i konsekwentnie na oczach świata. W 37 rozdziale Księgi Ezechiela znajduje się jeszcze jeden potężny obraz. Wizja doliny suchych kości. Bóg objawia w nim prorokowi, że te kości reprezentują lud Izraela, który stracił nadzieję, tożsamość i siłę, ale potem Pan tchnął w nich życie, połączył kości, dał im ciało i przyprowadził ich z powrotem do ziemi Izraela. Ta wizja, niegdyś symboliczna, dziś wydaje się nabierać realnych kształtów, gdy dzieci Izraela powracają, aby odbudować nie tylko ziemię, ale także swoją wiarę, swoje korzenie i swoją kulturę.
Co ciekawe, wielu Żydów, którzy wracają do kraju, nie kieruje się wyłącznie względami ekonomicznymi czy względami bezpieczeństwa. Pojawia się głębokie, często niewytłumaczalne uczucie, że czas wracać. To pokazuje, że być może to, co mamy do czynienia, jest czymś więcej niż zwykłą indywidualną decyzją. To tak, jakby wewnętrzny głos, zakorzeniony w sercu każdego potomka Abrahama, wzywał ich z powrotem do wypełnienia znacznie większego celu. Inną ważną kwestią jest to, że im więcej Żydów wraca do Izraela, tym bliższe jest prawdopodobieństwo, że świątynia ponownie stanie się centralnym elementem życia religijnego ludzi. Dzieje się tak dlatego, że zgodnie ze starożytnymi prawami niektóre rytuały i uroczystości wymagają fizycznej obecności dzieci Izraela w Jerozolimie. A ten ruch masowych powrotów może niemal po cichu przygotowywać grunt pod jeszcze głębszą przemianę, zarówno duchową, jak i proroczą. Warto również zauważyć, że powrót ten ma miejsce w czasie wielkiej globalnej niestabilności. Konflikty, prześladowania, załamania gospodarcze i polaryzacja ideologiczna sprawiają, że wiele osób poszukuje bezpieczeństwa i tożsamości. I właśnie w tym kontekście lud Izraela gromadzi się ponownie na swojej ziemi, jakby przygotowywał się na coś bliskiego, coś dużego, coś świętego. Biorąc to pod uwagę, musimy się zastanowić, jeśli ta siła, która przyciąga ludzi z powrotem do Izraela, jest zgodna z najstarszymi proroctwami Biblii, to co sygnalizuje reszcie ludzkości? Czy wszyscy jesteśmy zaproszeni, nawet jeśli pośrednio, do spojrzenia na Jerozolimę innymi oczami, nie tylko jako na miasto, ale jako epicentrum czegoś, co wkrótce eksploduje i zyska wieczne znaczenie? Powrót narodu żydowskiego do ich ziemi jest czymś więcej niż tylko ruchem migracyjnym. Jest to cicha odpowiedź na Boże wezwanie, które rozbrzmiewa echem przez wieki. I czy ta rozmowa nadal trwa? W miarę jak ludzie wracają do ziemi obiecanej, a duchowe przygotowania nabierają tempa, pojawiają się jeszcze bardziej enigmatyczne znaki, tym razem pochodzące od samej natury. Ostatnio pojawiły się doniesienia o wydarzeniach sejsmicznych w Jerozolimie, zwłaszcza w okolicach Góry Oliwnej, tego samego miejsca, o którym prorok Zachariasz wspomina jako miejsce jednego z najbardziej wpływowych momentów w proroctwach biblijnych. W księdze Zachariasza 14:4 czytamy, że w dniu pańskim stopy Mesjasza spoczną na Górze Oliwnej, a góra rozpadnie się na pół, tworząc wielką dolinę. Proroctwo to przez wieki wydawało się symboliczne.
Teraz jednak geolodzy zarejestrowali niezwykłą aktywność sejsmiczną w tym regionie, w tym ruchy płyt, które wskazują na możliwość pęknięcia struktury gleby, tak jakby Ziemia zaczynała reagować na przepowiedziany czas. Ciekawe, jak natura, która nie nagina się do woli człowieka, zdaje się reagować na czas wyznaczony przez Boga. I nie ogranicza się to tylko do Jerozolimy. Ekstremalne zjawiska, zjawiska pogodowe, rzadkie zaćmienia i koniunktury niebieskie zwielokrotniły się na całym świecie. Dla wielu są to tylko zbiegi okoliczności. Dla innych są one echem z nieba zwracającym uwagę ludzkości na to, co ma nadejść. Te znaki dodane do wydarzeń w Izraelu nie powinny być ignorowane. Biblia przypomina nam w Ewangelii Łukasza 21:11, że przed końcem będą wielkie trzęsienia ziemi, głód i zarazy w różnych miejscach i straszne wydarzenia i wielkie znaki z nieba. A my widzimy to wszystko w naszych czasach. Świat, jaki znamy, wydaje się zmierzać ku zwrotowi. Struktury są chwiejne, narody są w napięciu. Wydaje się, że chaos zawsze się. Ale dlaczego wszystko to wydaje się zbiegać w jednym miejscu? Dlaczego Jerozolima pozostaje centrum nerwowym proroctw biblijnych? Odpowiedź może leżeć w jego duchowej roli. Nie tylko jako stolicy Izraela, ale jako punktu spotkania między niebem a ziemią, między obietnicą a jej spełnieniem. To właśnie w Jerozolimie rozegrały się wielkie akty historii zbawienia i to tam, zgodnie z Pismem Świętym, wszystko powróci. Są nawet tacy, którzy twierdzą, że odliczanie minęło punkt powrotu. Że weszliśmy w fazę, w której niebiańskie koła zębate obracają się nieodwracalnie. Cztery główne znaki zapowiedziane przez badaczy eschatologii biblijnej: odrodzenie Izraela, powrót narodu żydowskiego, przygotowania do trzeciej świątyni i znaki w przyrodzie są już w toku. Nie chodzi już o to, żeby czekać, aż coś się zacznie robić. To wszystko się dzieje teraz. W tym kontekście nasuwa się nieuniknione pytanie, czy jesteśmy przygotowani na to, co nadchodzi? A może patrzyliśmy na te wydarzenia jak na zwykłe dane historyczne, nie zdając sobie sprawy z duchowej głębi, która się za nimi kryje? Konieczne jest zrozumienie, że kiedy Biblia mówi o znakach, to nie tylko ostrzega nas przed katastrofami czy nadprzyrodzonymi wydarzeniami. Wzywa nas do pokuty, czujności i ponownego połączenia się z Bogiem. Znaki mają nie tylko zrobić na nas wrażenie, ale także nas obudzić. A być może największy znak ze wszystkiego nie znajduje się na zewnątrz, ale w nas.
Niepokój, poczucie pilności, chęć zrozumienia, co się za tym wszystkim kryje. Są to objawy, o których mówi Duch Święty. Pytanie brzmi, czy słuchamy? Bo jeśli nawet ziemia się porusza, jak możemy nadal stać w miejscu? Biorąc pod uwagę wszystko, co do tej pory zostało ujawnione, jedno jest niezaprzeczalne. W ruchu dzieje się coś znacznie większego. Nie są to niezwiązane ze sobą zbiegi okoliczności, ale znaki, które z niemal chirurgiczną dokładnością przeplatają się z proroctwami zapisanymi w Biblii tysiące lat temu. Odrodzenie Izraela, powrót Żydów, plany Trzeciej Świątyni, potrząśnięcie ziemią i manifestacje w niebie. Wszystko wskazuje na ten sam cel. Realizację Bożego planu, którego nie można już dłużej ignorować. Ale najbardziej niepokojące jest to, że nawet w obliczu tak wielu dowodów, wielu ludzi nadal żyje tak, jakby nic się nie działo. Życie toczy się w swoim tempie, mnożą się rozproszenia, a Boże wezwanie odbija się echem w głębi serc, które są zbyt zajęte, by słuchać. Być może jest to wielka bitwa naszych czasów, nie przeciwko widzialnym wrogom, ale przeciwko duchowej obojętności. Co zamierzamy z tym wszystkim zrobić? Ignorować? Odroczyć? A może przebudzenie? Słowo ostrzega nas, że powrót Jezusa będzie jak złodziej w nocy. Nie będzie reklam na billboardach, nie będzie widocznego odliczania. Znaki są ostrzeżeniem i już pulsują z coraz większą intensywnością każdego dnia. Jerozolima to nie tylko przygotowania, zostaje przemieniona, przeniesiona w centrum historii, gotowa do spełnienia swojej ostatniej roli. To jest czas, aby spojrzeć poza to, co widzą oczy. Nadszedł czas, aby przewartościować priorytety, zrobić rachunek sumienia i zadać sobie pytanie, czy gdybym Jezus powrócił dzisiaj, byłbym gotowy? To nie jest kwestia religijna. To jest egzystencjalne. To sprawa osobista. Sprawa jest pilna. Nie znamy dnia ani godziny, ale wiemy, że znaki są tam obecne, wyraźne, mocne i rzeczywiste. Czas zwątpienia minął. Teraz czas na decyzję. Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu daje nam ten czas na refleksję, skorygowanie kursu i powrót do Niego. Nie ze strachu, ale z miłości, ponieważ On nie chce, aby ktokolwiek był zgubiony, ale aby wszyscy doszli do poznania prawdy.
I może, tylko może, ten film trafił do ciebie nie przypadkowo, ale jako przypomnienie. Delikatny dotyk od Boga, który mówi: hej, wciąż tu jestem, a jest jeszcze czas. Zanim skończę, chciałbym was zaprosić do szczerego zastanowienia się, co zamierzacie zrobić z tym przesłaniem. Czy pozwolisz, by to przeszło? A może pozwoli mu odmienić twoją podróż? Jeśli coś dziś do ciebie przemówiło, udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa. Zostaw swój komentarz poniżej. Chcemy wiedzieć, co ta treść w tobie obudziła. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby nadal otrzymywać wiadomości, które budują, odsłaniają i przemieniają. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami do końca. Niech Bóg was błogosławi, prowadzi i przygotowuje wasze serca, bo jedno jest pewne, znaki tam są i czas jest bliżej, niż nam się wydaje.